Dzień dobry moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie, co się wydarzy w najbliższych dniach. Robię to czytanie z intencją największego dobra dla moich wspaniałych widzów. Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przekaz, co się wydarzy w najbliższych dniach dla moich wspaniałych widzów. Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przekaz, co się wydarzy w najbliższych w najbliższym, najbliższych dniach dla moich widzów na chwilę obecną do końca tego tygodnia. Zobaczmy, co z przełożenia tutaj. Moi kochani, jakaś energia braku, smutku, moi drodzy, jakieś problemy zawodowe, finansowe, braki finansowe generalnie, ale nie tylko, również te emocjonalne, poczucie smutku, również tęsknota mi się tutaj pokazuje w teraźniejszości. Zobaczmy zatem energię ogólną na przyszłość, co tutaj się dla Was pokaże. Moi drodzy, możecie się dowiedzieć czegoś, co, spowod- co spowodowało to, że Wy teraz cały czas o tym rozpamiętujecie. Tu ktoś mógł zachować się nieuczciwie w stosunku do Was i tu mówię pod każdym kątem, przyjaciele, rodzina, relacje romantyczne, moi kochani. Tak to tutaj widzę. Zobaczmy zatem praca, finanse na chwilę obecną do końca tego tygodnia. <clears throat> Jakieś dobre zmiany, dobre wiadomości. Moi kochani, wy, niektórzy z Was skoncentrujecie swoją uwagę na dążeniu do tego, aby osiągnąć sukces, moi drodzy. Będziecie bardzo skupiali się na tych sprawach zawodowych, finansowych. Będziecie robili to, co kochacie. Będziecie mieć dużo wsparcia w tym, co robicie od waszych najbliższych. Możecie poznać poprzez pracę, to już tak na marginesie, abstrahując już od stricte tych spraw zawodowych, finansowych, jakkolwiek no jest to tutaj to powiązane. Możecie poznać miłość, jakiś nowy początek w miłości, nowe potencjały romantyczne poprzez pracę lub poznacie kogoś ze swojego środowiska pracy lub poprzez pracę. Moi kochani, ponadto no, będziecie realizowali swoje cele, swoje plany, swoje projekty. Będziecie działali bardzo, bardzo metodycznie, konsekwentnie. Będziecie bardzo pracowici, będziecie mega zaangażowani w to, co robicie. I moi kochani, co jeszcze tu widzę, to to, że generalnie rzecz biorąc, jakieś właśnie Wszelkiego rodzaju nowe oferty mogą do Was przyjść, jeśli chodzi o sprawy zawodowe i finansowe. Generalnie gromadzenie swojego dobrobytu, swojego dobrostanu pod tym kątem zawodowym, finansowym. Bardzo ładnie. Zobaczmy zatem single, singielki. Zapraszam Was, moi kochani. Single, singielki są w trybie bycia wojownikiem. No proszę, ale tu jakaś dobra zmiana idzie do Was. Tu nam mamy więcej energii, ale weźmiemy ją. Popatrzcie, Wy macie energię, tak czułam, biorąc już pod uwagę tą pierwszą energię, że to właśnie tak będzie wyglądało. Moi kochani, tutaj widzę, że poprzez jakąś rywalizację, konkurencję, czyli jednym słowem, mogliście mieć dotychczas osobę w, u swojego boku, nawet właśnie stałego partnera, partnerkę, żonę lub męża, ale niestety dowiedzieliście się jakiejś rewelacji i zakończyliście relację z tą osobą, znajomość z tą osobą lub po prostu zrobicie to dosłownie w najbliższych dniach i będziecie koncentrować się po prostu na nowych znajomościach, na spędzaniu po prostu dobrego czasu i będziecie w, w tym nie, nie dacie sobie przegadać tej drugiej stronie, w sensie będziecie przy tym stali murem w swojej decyzji, ale dzięki temu, moi drodzy, jak ja to zawsze mówię, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tu przyjdzie do Was jakaś bardzo dobra zmiana z przeznaczenia, moi drodzy. Nawet do tego stopnia, że możecie poznać yy, bratnią duszę. Na chwilę obecną do końca tego tygodnia, aczkolwiek umówmy się, że w tarocie energii, jeśli chodzi stricte o czas, są wyjątkowo specyficzne, więc to oczywiście może przejść na kolejny czas w niedalekiej przyszłości. Zobaczmy zatem pary. Zapraszam Was, moi drodzy. Co u związkowców? Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przekaz dla związkowców na chwilę obecną do końca tego tygodnia.
Jeśli chodzi o związkowców, przepiękna energia, równowaga. Popatrzcie, jak nam to pięknie wyszło. Tu mamy, moi drodzy, pasję, pożądanie, namiętność, cała masa ognia. Tutaj mamy miłość i to taką szczerą, dojrzałą, pełną akceptacji, fantastycznego, dobrego porozumienia. Tutaj ktoś jest wrażliwy, empatyczny, szczery i do tego wszystkiego właśnie dzięki temu w zasadzie mamy tutaj fantastyczną równowagę w dawaniu i w braniu. Przepiękne energie, bardzo dobra komunikacja z waszą stałą osobą, ponadto randki, spotkania. Możecie sobie po prostu zrobić, pójść w sensie na jakąś fajną randkę razem. Generalnie ogień, pasja, miłość i wzajemne porozumienie, harmonia w waszej relacji. Piękna energia. I zobaczmy, moi kochani, rodzina, przyjaciele. Niektórzy z was mogą się dowiedzieć jakiejś jasności, jakieś sekrety mogą wyjść na jaw i ktoś w związku z tą sytuacją będzie regenerował swoje siły psychiczne, fizyczne. Ktoś pozostawi kogoś z rodziny, kogoś z przyjaciół, ponieważ dowie się jakiejś rewelacji. Yy, mówiąc rodzina, mam tu też na myśli właśnie stałe jakieś relacje, ale to takie, które miały już jakieś problemy, bo jak widzicie sami, tutaj mamy przepiękną energię, wobec to, tego to może być przekaz tylko wyłącznie dla osób, gdzie ich relacje już wisiały na włosku. W każdym bądź razie, moi drodzy, porzucicie kogoś, pozostawicie za sobą kogoś, jakąś relację przyjacielską lub rodzinną, przynajmniej na tu i na teraz i na najbliższy czas. Skupicie się na swoich potrzebach i dostaniecie bardzo dużo wsparcia od jakiejś kochającej was osoby. Tak to widzę. Zobaczmy problem sytuacji, moi kochani. Na chwilę obecną problem sytuacji. Brak zwycięstwa, brak sukcesu, brak harmonii, brak generalnie spełnienia. Zobaczmy wyzwanie. Zróbmy może trzy te wyzwania.
Nieumiejętność odcięcia się od kogoś, od czegoś, od jakiejś sytuacji. Brak zdrowego rozsądku, logicznego działania, <clears throat> brak przeanalizowania jakiejś sytuacji może być dla Was wyzwaniem. Zobaczmy, co dalej. No jakieś generalnie kłody pod nogi, które czasami stają nam na drodze. Jakieś trudności do osiągnięcia celu w każdym bądź razie. Dlaczego? Bo mogły mieć miejsce jakieś nieuczciwości, czy to w relacjach przyjacielskich, czy romantycznych, czy rodzinnych. Zobaczmy, co pomoże. Trzy energie. Zach- moi, moi drodzy, pomoże zachowanie siły, zachowanie własnej takiej zdrowej równowagi, czyli po prostu nie dajcie się stresowi, działajcie pewnie, z odwagą i nie poddawajcie się pomimo jakichś trudności najwyraźniej. Realizujcie swoje cele, dążcie do własnej satysfakcji, rozwijajcie się, zobaczmy, co dalej, co pomoże. Przepracowanie, moi drodzy, tej ciężkiej sytuacji, która mogła Was rozczarować, tu mogła mieć miejsce jakaś zdrada, czy to fizyczna lub inna. Generalnie wszelkiego rodzaju zdrada, bo zdrada to, jak wiadomo, to nie jest tylko ta stricte fizyczna. Moi drodzy, tu należałoby przepracować właśnie jakąś ciężką sytuację i nie poddawać się, nie tracić siły. I zobaczmy ostatnią, ostatnie przesłanie, co pomoże w tej sytuacji. Dokonanie jakiegoś wyboru, moi drodzy. Słuchanie głosu swojego serca. Co Wam serducho podpowiada w tej sytuacji? Zobaczmy trzy rady na tą sytuację. Moi drodzy, rada, wybaczcie komuś. Popatrzcie, było tutaj to złamane serducho, to rozczarowanie, to cierpienie. Moi drodzy, wybaczcie sobie komuś i idźcie dalej. Czy to razem z tą osobą, czy bez, to już Wam to pozostawiam do wyboru.
No ten wybór tutaj należałoby podjąć, dokonać tego wyboru w sensie, moi kochani, jakkolwiek chowanie urazy dla kogoś, do kogoś, pardon, to nigdy nie jest dobre rozwiązanie, bo sami siebie jeszcze bardziej obciążamy. Więc jeśli nie wybaczyć dla tej osoby, która was zraniła, to zróbcie to po prostu dla samych siebie. Zobaczmy, co dalej. Co nam tutaj wypadło? No właśnie, znowuż ten wspomniany wcześniej wybór. Dokonaj jakiegoś wyboru, podejmij jakąś konkretną decyzję. Bo na ten moment widzę, że wy możecie nie widzieć jakiegoś rozwiązania, nie wiecie, co dalej macie zrobić. Natomiast no tak zupełnie nie podejmując żadnej decyzji na dłuższą metę, jest to po prostu ani niewskazane, ani po prostu już nawet niemożliwe na dłuższą metę, czyli w pewnym momencie po prostu będziecie musieli podjąć tą właściwą decyzję. Zobaczmy, co jeszcze. Ostatnia rada, moi kochani, na tą sytuację. No patrzcie, drugi raz, widzicie? I to popatrzcie, mamy pomiędzy właśnie tymi decyzjami, potrzebą w zasadzie podjęcia decyzji. Moi kochani, tutaj dobrze by było, gdybyście naprawdę, naprawdę wybaczyli komuś, wybaczyli komuś. Nie musicie z tą osobą rzecz jasna być, jeśli tego sobie już nie życzycie. W sensie jakiś partner, partnerka, z którymi się rozstaniecie lub już rozstaliście. Jakkolwiek dobrze by było, tak jak wspomniałam wcześniej, nie chować tej urazy. Zróbcie to proszę dla samego siebie. Dla was samych, moi drodzy. Czyli wybaczcie, nie chowajcie urazy, przepracujcie tą ciężką energię, nie traćcie pewności siebie i po prostu, po prostu otrzepcie kolana i ruszajcie dalej. Alright, zobaczmy przesłanie z kart pozytywnych inspiracji. Weźmy trzy te przesłania. Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, duchowi, o przekaz z kart pozytywnych inspiracji na chwilę obecną i do końca tego tygodnia. I zobaczmy, co nam już tutaj wyskoczyło. Cała naprzód, ku nowym horyzontom. No, to dla tych, którzy absolutnie pożegnają się z kimś, z przyjaciół lub pod kątem romantycznym. No bo umówmy się, jednak z rodziną jednak warto zawsze <clears throat> naprawiać jakieś problematyczne sytuacje, aczkolwiek Pod kątem romantycznym czy przyjacielskim, jeśli ktoś zawiedzie wasze zaufanie i tu już nie będzie czego ratować. Voilà. Ku nowym horyzontom cała naprzód. Zobaczmy, co dalej. To ty masz dobrze, masz przecież siebie. Ty to masz dobrze, masz przecież siebie. Chodzi o to, żeby po prostu szukać tego szczęścia przede wszystkim u siebie samego. I zobaczmy ostatnie przesłanie. Ok, i mamy to, moi drodzy. Twoje dni mogłyby pozostawiać po sobie ślady radości, jeszcze lepiej całe ścieżki radości lub autostradę. Normalnie idę dalej, czyli po prostu nie chowajcie tej urazy, nie chowajcie tego smutku, nie zatapiajcie się w tym smutku. Tutaj należałoby przepracować tą energię, bo wiadomo, że i to nie chodzi o to, że to się tylko tak mówi, tylko po prostu to trzeba nad tym popracować. Samo to magicznie nie zniknie, rzecz jasna, ale to nie znaczy, że mamy siedzieć, zatapiać się w tym, tylko to należy przepracować. I zobaczmy, moi drodzy, jeszcze przesłanie z kart Myśl pozytywnie. Na koniec. Zobaczmy, co nam tutaj wyskoczyło, moi drodzy, dla Was. Podejmij ryzyko. Wielkie rzeczy, weźmiemy w zasadzie trzy, bo jak już mamy te trzy, to dołożę jeszcze za chwilkę. Wielkie rzeczy rodzą się dzięki tym, którzy są wystarczająco odważni, by latać, gotowi zaryzykować porażkę. Twoje marzenia wymagają działania, a ty jesteś na to gotowy. Pamiętaj, że nie masz nic do stracenia. Nawet jeśli ci się nie uda, to zdobędziesz cenną lekcję. Więc rusz tyłek i zaryzykuj. Śmiało! No właśnie, tu nam się kłania siła, karta siły jako rada. I zobaczmy kolejne dwa ostatnie już przesłania. Nie zapomnijcie, kochani, o lajkach, subskrypcjach, udostępnieniach i komentarzach. Jeśli lubicie moje treści, bardzo Was proszę o wsparcie. I zobaczmy, tańcz. Ruszaj swoimi ślicznymi nóżkami i porusz swum, swoim wspaniałym ciałem. Poczuj muzykę i ciesz się życiem. Wypoć swoje modlitwy i wiruj w rytm swoich intencji.
Każda komórka Twojego ciała będzie się radować. Ćwiczenia są równie ważne dla Twojego zdrowia jak zdrowe odżywianie oraz przetwarzanie stresu i emocji. Możesz zakołysać biodrami sam, z przyjaciółmi lub z namiętnym partnerem. Wytańcz swoje wspaniałe te serce. No właśnie, to jeden również ze sposobów na poradzenie sobie ze stresem. Nie dość, że muzyka generalnie nas oczyszcza z negatywnych energii, to jeszcze do tego właśnie ruch. Zobaczmy ostatnie przesłanie. Moi drodzy, przystosuj swoje gniazdko. Czas na małe wiosenne porządki. Twój dom jest świetnym miejscem, a otoczenie ma znaczenie. Szanuj przestrzeń, w której się regenerujesz i wypełnij ją pięknem. Zrób miejsce, oddając to, czego nie potrzebujesz. Twoje graty mogą być dla kogoś skarbem. Dodatkowo, gdy mamy mniej do przestrzeni, yy, gdy mamy mniej do przetworzenia fizycznie, zyskujemy więcej przestrzeni do przetwarzania emocjonalnego. Czysty umysł i nowa przestrzeń czeka na wspaniałe dzieła. Udekoru-, udekoruj swoje bajeczne gniazdo. Moi kochani, bardzo Wam, bardzo dziękuję za uwagę. Życzę samych wspaniałości i do usłyszenia. Trzymajcie się.